30 zł.
Czy ktoś zaproponuje?
30.
30 zł po raz pierwszy. Bardzo praktyczna rzecz. 30 zł po raz drugi. I
50.
50 zł po raz pierwszy.
Nie wiem, czy tak można.
50 zł po raz drugi. Bardzo piękna, praktyczna rzecz. I 50 zł po raz trzeci. Brawo! Kolejnym przedmiotem jest
Koszulka męska rozmiar 3XL.
słuszny rozmiar dla słusznego mężczyzny.
Ceną wywoławczą jest 50 zł.
50 zł po raz pierwszy. Taka piękna orkiestrowa koszulka. Gramy, bo lubimy. 28 finał. 50 zł po raz drugi. Czy ktoś przebije tę ofertę? Piękny, piękny.
I po raz trzeci.
Zapraszamy. Brawo! Kolejnym przedmiotem jest piękna, stylowa torba na zamek.
Torba na zamek.
Wiecie Państwo, niby zwykła, ale ekologiczna, bo z tkaniny. Niby szmaciana, ale z zamkiem. <laughs> Cena wywoławcza
50 zł.
twarzowa i stylowa. 50 zł po raz pierwszy, 60 zł po raz pierwszy, 70 zł po raz pierwszy, 80 zł, 90 zł po raz pierwszy, 100 zł po raz pierwszy. Piękna, praktyczna, ekologiczna torba z zamkiem. Ile było?
100.
100 zł po raz drugi, 110.
Drugi.
120 po raz pierwszy, 120 po raz drugi. Co za emocje. I 120 po raz trzeci. Brawo! Zbliżamy się do końca, wiecie Państwo?
I kolejnym przedmiotem będzie koszulka rozmiar 92 łamane na 96. Ceną wywoławczą jest również 50 zł.
A mówimy o tych rozmiarach dziecięcych. Przedszkole, nie? No tak plus minus.
No myślę, jeszcze niżej.
Zależy jaki przedszkolak. Zależy jaki przedszkolak. Jakaś oferta? Elegancka koszulka dla przedszkolaka. Prosimy o 50 zł. Tam? 50 zł po raz pierwszy. Brawo. 60 zł po raz pierwszy.
70 zł po raz pierwszy. Na pewno będzie to jedyna taka koszulka w przedszkolu.
100.
Drugiej nie ma. 100 zł po raz pierwszy. 110 po raz pierwszy. 110 po raz drugi.
150.
150 po raz pierwszy. Naprawdę jedyna. 150 po raz drugi. Co za emocje! I 150 po raz...
Trzeci.
Brawo! To wszystko dla dziecięcej medycyny zabiegowej.
Teraz mamy kalendarze, dwie sztuki i ceną jednego jest 40 zł.
50 zł po raz pierwszy. To bardzo praktyczny kalendarz z serduszkami, z żaglami, z wiatrem w żagle. To ten taki, co się rozkłada i 3 miesiące są. I można sobie w przód i w tył zaglądnąć. Bardzo, bardzo praktyczna sprawa. Nie, jest cały rok, tylko na raz widać 3 miesiące. 50 zł? Po raz drugi? Czy ktoś przebije tę ofertę? 70 zł po raz pierwszy.
70.
60.
6...
70 jest.
70 było.
No, to 80.
Tak, ja już...
80.
80 po raz pierwszy. 90 po raz pierwszy. Są dwa. 90 po raz drugi. Sprzedane. 90 po raz trzeci. Brawo! Zapraszamy. Kalendarz numer 2 jest naprawdę identyczny. Cena wywoławcza?
Również 40 zł.
Czy ktoś zaproponuje 40 zł za ten elegancki kalendarz?
40.
40.
40 po raz pierwszy.
50.
50 po raz pierwszy.
70.
70 po raz pierwszy.
70.
70 po raz drugi. Czy ktoś przebije tę ofertę? 70 po raz trzeci.
Trzeci.
Brawo!
Sprzedane. Ostatnim przedmiotem jest koszulka rozmiar L.
Koszulka rozmiar L, tak.
I również 50 zł.
<laughs> Elegancka, 28 finał, czarna, twarzowa, stylowa, jedyna w swoim rodzaju.
I ostatnio.
Ktoś oferuje 50 zł? 50 zł po raz pierwszy. 60 zł po raz pierwszy.
100.
100 zł po raz pierwszy. 110 po raz pierwszy.
200.
200 po raz pierwszy. Brawo! Co za emocje! Piękna stylowa koszulka.
Mogę podbić?
200 po raz drugi. Czy ktoś przebije?
210.
210 po raz pierwszy. Biało! Co za emocje! 210 po raz drugi.
215.
215 po raz pierwszy! Co za emocje! 215 po raz drugi! I 220 po raz pierwszy! Woo, brawo, to za emocje! 220 po raz drugi!
250.
250 po raz pierwszy! Co za emocje! Niepowtarzalna, jedyna w swoim rodzaju stylowa i ostatnia.
I ostatnia.
250 po raz drugi! 260 po raz pierwszy. Co za emocje! Proszę Państwa! Sejny, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, 28 finał. Ile było?
260.
260 po raz drugi?
300.
300 po raz pierwszy.
300.
Co za emocje! 300 po raz drugi! 300 po raz trzeci. Brawo! <laughs> Proszę Państwa, to były ostatnie przedmioty. Bardzo ważna informacja sprzed chwili. Bez licytacji mamy na ten moment zliczone 17 615 zł, więc nie mam już wątpliwości, że leciutko pobiliśmy ubiegłoroczny wynik. Brawo! Brawo Sejny! Woo! Bardzo serdecznie dziękujemy. Słuchajcie, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to jest duża rzecz. To jest ogólnopolska akcja. Jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy jej częścią tutaj w naszych Sejnach, że możemy się poczuć elementem czegoś dużego, czegoś ogólnokrajowego, a nawet ogólnoświatowego, bo Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest też w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, Australii, w RPA i wielu krajach Europy i świata. Zbieramy wszyscy na wsparcie dziecięcej medycyny zabiegowej, czyli na sprzęt dla ratowania życia i zdrowia dzieci. To jest ważne. Świetnie, że jesteście z nami, że ta idea nas łączy. Czas na podziękowania. U nas w Sejnach tego wyniku i tej całej akcji i tych wszystkich środków nie zebralibyśmy, gdyby nie cała rzesza ludzi. Bardzo trudno wszystkich wymienić, ale bardzo dużo pracy w to przedsięwzięcie włożyli nasi wspaniali wolontariusze, czyli sejneńska młodzież. Niektórzy to nawet dzieci. Brawo! Dziękujemy Wam. To dzięki Wam, to Wasza praca. Dzięki Wam ten wspólny sukces mogliśmy osiągnąć. Bardzo Wam dziękujemy. Bardzo dużo pracy w to wszystko włożył zespół Ośrodka Kultury w Sejnach. To jest, wiecie, tylko 7 osób, ale to są wspaniali ludzie. Warto im podziękować. Jak widzieliście, cały ten dzisiejszy wieczór uświetniły nasze kochane dzieci i nasza wspaniała młodzież i nasi wspaniali przyjaciele, znajomi, sąsiedzi, dorośli, którzy uczestniczą w działaniach różnych grup artystycznych. Od tańca przez śpiewy, grę na instrumentach. Widzieliście ich tu dzisiaj. Jesteśmy z nich dumni. To nasza praca, nasza radość, nasze szczęście. Dziękujemy im pięknie.
Dziękujemy wam wszystkim, którzyście tak żarliwie, życzliwie i serdecznie oraz hojnie licytowali gadżety oraz przekazane rzeczy. No i jeszcze bardzo się należą wielkie podziękowania Karczmie Litewskiej i panu Józefowi Szulewskiemu, bo on tę akcję po raz kolejny wspiera. Dzięki niemu mogliśmy dzisiaj przez prawie cały dzień zjeść różne smakołyki. Mogliśmy w cieple, w namiocie, pomimo że na ulicy, spędzić trochę czasu, porozmawiać i też dzięki temu, że te działania były, chyba jednak z czymś smacznym i ciepłym w żołądku byliście Państwo jednak jeszcze bardziej hojni. Pięknie dziękujemy. Brawo, dziękujemy. Jeśli kogoś jeszcze nie wymieniłem, to wszystkim, którzy się przyczynili do tej dzisiejszej akcji i jej sukcesu, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu, że byliście z nami. Do zobaczenia za rok. Siema!